Tak samozřejmě bych chtěl nejprve pogratulovat domácímu trenéru, domácímu mužstvu k vítězství, k velmi dobrému výkonu. A to dnešní utkání ukázalo a potvrdilo, že není náhoda, že v této sezóně Górnik hraje opravdu velmi kvalitní fotbal. Nám se sice podařilo jít v začátku utkání do vedení, ale od první minut bylo vidět, že náš výkon je takový těžkopádný, mužstvo působilo unavenějším dojmem než soupeř. Pozdě jsme reagovali na některé situace, prohrávali jsme osobní souboje. A když už to vypadalo, že do poločasové přestávky půjdeme nebo budeme moci jít s jednobrankovým vedením, tak jsme udělali na naší levé straně chybu, kdy jsme nechali nepokrytého hráče a domácí vyrovnali a samozřejmě jsme věděli, že druhý poločas bude o to těžší.
Proszę o tłumaczenie.
Oczywiście na początku chciałbym pogratulować drużynie gospodarzy, trenerowi gospodarzom wygranej i bardzo dobrej gry. Na początku objęliśmy prowadzenie, później drużyna sprawiała wrażenie takiej zmęczonej, graliśmy bardzo ciężko, przegrywaliśmy sytuacje indywidualne, a pod koniec pierwszej połowy popełniliśmy błąd na lewej stronie i niestety gospodarze wyrównali.
Śląsk to drużyna o bardzo dużym potencjale piłkarskim i to się potwierdziło w ostatnich meczach, czy to ligowych, czy pucharowych. Ten zespół był doskonale dysponowany, jak również i na początku dzisiejszego meczu. Wprawdzie to my od samego początku przejęliśmy inicjatywę, natomiast wystarczyła chwila nieuwagi i Śląsk prowadził 1-0. I rzeczywiście sytuacja była dosyć trudna. Natomiast my również taki scenariusz założyliśmy. Zawodnicy czuli się bardzo pewnie przed dzisiejszym spotkaniem. Przede wszystkim myśleliśmy o realizacji naszych założeń. Wprawdzie przeciwnik, co podkreślaliśmy, to jest drużyna klasowa, natomiast My chcieliśmy zdominować od samego początku centralną strefę boiska i uważam, że to się powiodło. Brawa dla zawodników, raz za zaangażowanie, za determinację, ale również już za jakość piłkarską. Fragmenty meczów pokazywały, że moi zawodnicy naprawdę robią cały czas systematyczne postępy, następny krok do przodu. Ta kumulacja pracy, jaką włożyliśmy, no dzisiaj eksplodowała. Wprawdzie w poprzednich meczach była dobra gra, natomiast brakowało punktów. Dzisiaj mieliśmy jedno i drugie. Bardzo jestem z tego zadowolony, że forma każdego zawodnika naprawdę jest dobra, ale co nie znaczy, że już możemy być spokojni i stracić czujność. Nie, tym bardziej będziemy pracować jeszcze mocniej nad tym, aby polepszać naszą grę. Jeszcze wiele niedociągnięć jest, zdajemy sobie z tego sprawę, ale na dzisiaj z pewnością jest wiele radości, chociaż już myślimy o następnym meczu. Dziękuję.
Ja mam pytanie do trenera Śląska. Czy to, że drużyna opadła w drugiej połowie z sił, to znaczy, że jest jakiś problem kondycyjny, czy to był jakiś tylko problem przejściowy tego konkretnego meczu, nie wiem, wynikający z czegoś innego może?
Tak se o tom, proč jsme prohráli, jaké jsme měli problémy v dnešním utkání. Budu samozřejmě s mužstvem mluvit, rozebereme si to, ale fakt je ten, že to bylo třetí utkání v týdnu a určitě bylo vidět a podepsalo se to na mužstvu, že nemělo takovou jiskru, takovou svěžest, jako tomu bylo v předchozích dvou zápasech.
O tym, dlaczego dzisiaj przegraliśmy, oczywiście będę rozmawiał później z drużyną. Jednak faktem jest to, że było to już trzeci mecz w tym tygodniu i już nie mieliśmy taką jaskrę, taką efektywność.
Dziękuję. Następne pytanie. Panie Bartku, prosimy o mikrofon.
Dwa pytania do trenera Lewego. Pierwsze, dzisiaj dwie zmiany bocznych obrońców. Czy to były najsłabsze ogniwa w dzisiejszym dniu w zespole Śląska według trenera? I drugie pytanie, dopiero w 88 minucie wszedł zawodnik ofensywny, kiedy wynik już był 1-4. Czy czasem trener nie myślał, żeby jednak wcześniej siłę ofensywną Śląska wzmocnić?
Tak samozřejmě k těm střídáním krajních obránců došlo z toho důvodu, že jsme chtěli po tom, co jsme prohrávali, ofenzivnější hráče na kraje obrany, jak Tadeusz Socha, tak i Patrik Mráz. Jsou založením hodně ofenzivní hráči, toho jsme chtěli využít po scénáři ještě se prosazovat, ale soupeř byl velmi zkoncentrovaný, velmi dobře tady ty situace ubránil, i když jsme se k některým centrům tam dostali. A samozřejmě za stavu 3-1, kdy došlo k těmhle změnám, my jsme měli ještě připraveného do útoku Johana Voskampa, ale ten měl v týdnu určité problémy s kolenem, proto jsme za toho stavu nechtěli dále riskovat.
Chcieliśmy wykorzystać tego, że mamy dwóch ofensywnych obrońców, jak Patryk Mraz, tak Tadeusz Socha. Właśnie chcieliśmy na bokach obrony zagrać ofensywnie i wykorzystać tego. Później udało nam się kilka dośrodkowań. Mieliśmy jeszcze w planie, żeby wszedł Johan Voskamp, ale miał w tygodniu problemy z kolanem, także nie podjęliśmy takiej decyzji.